Witajcie, tak jak wczoraj obiecałem, dziś wlatuje zestaw za tysiąc pięćset złotych. Będzie on już znacznie wydajniejszy od omawianego komputera za tysiąc złotych, lecz nadal będzie to komputer oparty od A P U od A M D, czyli procesor ze zintegrowanym układem graficznym. Nadal to będzie komputer na tak zwane przeczekanie, lecz w stosunku do Athlona będzie on znacznie wydajniejszy pod każdym względem. Ten odcinek będzie również trochę inny niż zwykle, ponieważ będzie on zawierał dwie różne wersje cenowe komputera. Jeden tańszy, który zmieści się w kwocie tysiąca pięciuset złotych i później wariacja tego samego zestawu, lecz już do kwoty dwóch tysięcy złotych. Wszystko po to, aby nie robić zbyt wiele filmów, gdzie zestaw różniłby się tylko jednym małym detalem. Zgadnijcie, od czego dzisiaj zaczniemy. Tak jest, procesor, a będzie nim Ryzen trzy dwa tysiące dwieście G. Za czterysta trzydzieści dziewięć złotych otrzymujemy cztery rdzenie i cztery wątki, taktowane bazowo z częstotliwością trzy i pół gigaherca. W trybie turbo mamy tutaj trzy przecinek siedem. Dodatkowo mamy odblokowany mnożnik, lecz nie liczyłbym na nic więcej niż oferuje tutaj nam tryb turbo. Całość jest wykonana w procesie czternastu nanometrów, więc mimo nazwy wskazującej na odświeżoną architekturę ZEN, mamy tutaj jednak pierwsze wersje tych rdzeni. Ale mimo wszystko jest to nadal dobry procesor. Chłodzony on będzie fabrycznym coolerem, którego otrzymujemy w zestawie. Jest on w zupełności wystarczający do tego układu. Nie jest on może mega cichy, ale też nie denerwuje ucha oraz zapewni nam bardzo przyzwoite temperatury. No i pozwoli na tę jakieś tam skromne noce. Całość oprzemy na płycie od M S I z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt, dokładnie na modelu Pro M dwa. Prosta, tania płyta, ale posiadająca wszystko, co nam potrzeba, z niską ceną na czele, czy choćby z wyjściami wideo dla zintegrowanego układu. Co najważniejsze, umożliwia ona montaż szybkich pamięci RAM, co nie jest bez znaczenia w tym zestawie. Złącze M dwa, jak nazwa wskazuje, również znajduje się na laminacie oraz kodek Realtek A L C osiemset osiemdziesiąt siedem odpowiadający za audio. Sama płyta jest w formacie mini A T X i kosztuje trzysta dziewiętnaście złotych. Jak każda płyta z podstawką A M cztery po zaktualizowaniu BIOSu będzie umożliwiała nam instalację nadchodzących nowych procesorów od A M D. Pamięci RAM będziemy mieli w tym przypadku osiem gigabajtów w dwóch modułach. Jak już wiecie, układ graficzny korzysta z pamięci systemowej, więc czym szybciej będą one taktowane, to nasz układ będzie wydajniejszy. Rozsądnym wyborem są układy o taktowaniu trzech tysięcy megaherców, a takimi właśnie są przedstawione pamięci od Patriota. Tak jak w przypadku komputera za tysiąc złotych i w tym przypadku jesteśmy skazani na układ zintegrowany z procesorem, który w tym przypadku jest Vega osiem. Wydajniejszy niż Vega trzy i pozwala na grę nawet w najnowsze tytuły, chociaż oczywiście nie ma co liczyć na Full H D oraz wysokie detale. Jednak gry pokroju Overwatch, FIFA czy choćby C S G O bez problemu uciągnie i to w tysiąc osiemdziesiąt p. Atutem naszego zestawu jest to, że układ graficzny można podkręcić. Mi osobiście udało się go podkręcić do tysiąca dwustu dwudziestu megaherców.
I właśnie z taką kartą zmieścimy się w kwocie do tysiąca pięciuset złotych. Później omówię coś dla osób posiadających trochę wyższy budżet. Standardowo do naszego zestawu włożymy nośnik S S D i w tym przypadku zostanie nim Crucial M X pięćset o pojemności dwustu pięćdziesięciu gigabajtów. Co cieszy, jeszcze trochę i te nośniki może spadną poniżej nawet dwustu złotych. No w tę chwilę kosztują one dwieście dziewiętnaście, co jest naprawdę dobrą ceną. Całość zasilimy już całkiem sympatycznym pięciusetwatowym zasilaczem Vero L dwa od SilentiumPC. Jest to dość tani, ale bardzo udany zasilacz, który posiada wszystko, co nowoczesny zasilacz potrzebuje, czyli odpowiednia moc, wszystkie potrzebne wtyczki oraz zabezpieczenia. Również bez problemu poradzi sobie z dołożoną na przykład kartą graficzną po jakimś czasie oraz sprawdzi się w zestawie, który zostanie rozbudowany do dwóch tysięcy złotych w tym temacie. Zamkniemy to wszystko również w obudowie od SilentiumPC, dokładnie w modelu Admis A R jeden. Jest to konstrukcja ładna, ale również super tania. Ale mimo wszystko znalazło się tutaj między innymi miejsce na czytnik kart pamięci, dwa porty U S B oraz jeden dziewięćdziesięciodwumilimetrowy wentylator na tyle obudowy. Na przodzie możemy dołożyć jedno sto dwudziestomilimetrowe śmigło, które może się przydać z pewnością przy dalszej rozbudowie, na przykład o kartę graficzną. Podsumowując, za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dostajemy więc niecałe trzy kilo plastiku i metalu. Jeśli jednak posiadasz w granicy dwa tysiące sto złotych, to do omówionego zestawu wyżej można dołożyć kartę graficzną. W tym budżecie zmieści nam się R X pięćset siedemdziesiąt od M S I model Armor. Jest to jeden z tańszych modeli z tym chipem. Mimo skromnego ochłodzenia, to jest w miarę cicho oraz chłodno. Karta bez problemu sprawdzi się nawet w nowych tytułach i to we Full H D i przy sympatycznych nastawach grafiki. Karta ma niestety tylko cztery gigabajty V RAMu, lecz powinno to spokojnie wystarczyć. Zwłaszcza że nie dysponujemy zbyt wysokim budżetem. Tak prezentują się zestawy za tysiąc pięćset oraz dwa tysiące sto złotych. Pierwszy zestaw jest zestawem dla osób grających głównie w mało wymagające gry sportowe pokroju właśnie Counter Strike'a, Overwatcha czy FIFA. Dokładając te sześćset złotych i kupując omawianego R X-a, zyskujemy już naprawdę fajny, tani komputer do grania i w każdy tytuł na rynku we Full H D w średnich nastawach grafiki. A jeśli szukasz zestawu na przykład za dwa i pół lub trzy tysiące złotych, zapraszam na jutrzejszy materiał. A teraz trzymajcie się, cześć!